Dzień dobry, zapraszam na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń. Splot Festiwal Młodych, Święto Szkoły Podstawowej numer trzydzieści dwa, Debata młodych kierowców, Wystawa Marty Frej, Industriada, Sportowa Lekcja Historii. szóstego czerwca Miejski Dom Kultury Batory zaprosił na Festiwal Młodych Splot, na którym zaprezentowali się uczestnicy zajęć artystycznych.
To dzisiaj jakby finał ciężkiej pracy, ciężkiej pracy młodzieży, instruktorów, bo pokazujemy dzisiaj cały nasz dorobek i to, co udało się wypracować przez ten sezon. No i mam nadzieję, wszystkie nasze zespoły, koła, bo nie tylko zespoły, ale również i gitarzyści i różne koła zainteresowań zaprezentują to, co udało się stworzyć i, i no, ciężką pracą zaprezentują się u nas na scenie dzisiaj.
Ja w zespole znalazłam się, bo koleżanka mnie namawiała. No i przyszłam i było bardzo fajnie. No i mieliśmy śpiew i taniec. No i mi się bardzo spodobało i zaczęłam chodzić. Już chodzę tutaj cztery lata.
Bardzo lubię ten zespół, dużo mamy zajęć, wyjazdów na cały teren Polski czy za granicę. Występujemy przed dużą publicznością i bardzo się z tego cieszę.
No dzisiaj mamy święto szkoły, jak zwykle raz w roku w czerwcu. Przygotowaliśmy kilka tańców z różnych dziedzin, bo mamy i flamenco, mamy i taniec nowoczesny, trochę w stylu hip-hop, mamy również walc wiedeński z kategorii tańca towarzyskiego, więc nasze dzieci są tanecznie wszechstronnie uzdolnione.
Święto mamy corocznie, tradycyjnie, w rocznicę utworzenia szkoły, powstania szkoły. W tym roku to jest już sto dwudziesta trzecia rocznica. No i jednocześnie dwadzieścia trzy lata temu przybraliśmy imię księdza Józefa Czempiela, naszego patrona, teraz błogosławionego.
Nauczyciele są mili i wyrozumieli do nas. Nauczyciele są wymagający, ale bardzo mili.
Nasza szkoła ma coś takiego, co się nazywa innowacja pedagogiczna, gdzie klasy pierwsze, drugie i trzecie mają dodatkową godzinę w planie lekcji tańców, a oprócz tego mamy zajęcia pozalekcyjne, w których mogą uczestniczyć wszyscy uczniowie naszej szkoły.
Debata o bezpieczeństwie młodych kierowców na drodze to już trzecia debata, którą organizujemy w naszej szkole. Jest to debata wojewódzka. Uczestniczą szkoły nie tylko naszego miasta Chorzowa, ale również miast ościennych, Katowic, Świętochłowic. Pomysł narodził się z życia. Uczniowie naszej szkoły od wielu lat mieli możliwość zdobywania prawa jazdy w naszej szkole w ramach projektów unijnych. Były one zupełnie za darmo. Wyposażając ich w te umiejętności jazdy, no, mieliśmy nadzieję, że robimy wszystko, co najlepsze do momentu, kiedy pojawił się problem bardzo tragiczny, kiedy jeden z naszych uczniów po prostu zginął w wypadku samochodowym. I wtedy sami uczniowie zaproponowali, że może powinniśmy kwestię bezpieczeństwa w naszej szkole w szczególny sposób wyróżnić i podjąć jakieś działania, które pozwolą uniknąć no, przede wszystkim tak tragicznych wypadków.
Debat, spotkań z młodzieżą nigdy nie za wiele. Jeszcze kilkanaście lat temu ten sposób nawiązania kontaktu ze społeczeństwem nie był praktykowany. Natomiast doskonale widzimy, że ludzie młodzi są zainteresowani poczuciem bezpieczeństwa przede wszystkim własnego, jak i pozostałych użytkowników, z którymi mogą się spotkać na drodze w trakcie, czy to będąc osobą pieszą, czy rowerzystą, czy też tym, który kieruje pojazdem.
W Galerii Antresola działającej w Chorzowskim Centrum Kultury miał miejsce wernisaż grafik Marty Frej pod tytułem Memy. Częstochowska artystka ukończyła Akademię Sztuk Pięknych w Łodzi.
Ja od około dwóch lat konsekwentnie przygotowuję dla, dla Polski memy, które komentują rzeczywistość, troszkę y, rozprawiają się z moimi problemami i, i y, codziennymi takimi y, jakimiś y, uwierającymi mnie troskami. Y, I ta wystawa nie różni się niczym od poprzednich, czyli są to, są to memy dotyczące bardzo różnych, poruszające bardzo różne tematy. Oczywiście zawsze, tak, tak jak zawsze na każdej mojej wystawie można liczyć na mój antyklerykalizm, mój feminizm, no i moje niezwykłe poczucie humoru. <laughs>
Pracę Marty Frej można podziwiać w Galerii Antresola, jak i w Galerii w Bramie przy Chorzowskim Centrum Kultury do dwudziestego siódmego czerwca. Koncerty, wystawy, zabawy dla dzieci, zwiedzanie Huty Królewskiej czy możliwość wdrapania się na wieżę wyciągową szybu Prezydent. To tylko niektóre z atrakcji tegorocznej Industriady w Chorzowie. Święto Szlaku Zabytków Techniki to najlepsza okazja do spotkań z pasjonatami przemysłu i historii.
Na całym świecie dziedzictwo przemysłowe to jest bardzo popularne. W Niemczech odwiedzają tego typu miejsca miliony ludzi. My z tym, my z tym wystartowaliśmy kilka lat temu. Spodziewamy się, że w tym roku znowu pobijemy rekord, bo program jest coraz lepszy.
Dzisiaj głównym bohaterem i huta, i szyb prezydent, czyli te obiekty. A wszystko to, co się dzieje wokół nich, to jest taki dodatek. Mamy część warsztatową przygotowaną wspólnie ze Stowarzyszeniem Wspomagania Twórczości i Rozwoju AKME.
Warsztat plastyczny dla dzieci, który będzie polegał na ubieraniu postaci w stroje śląskie. Drugi warsztat dotyczy pieśni pracy. Będziemy również proponowali warsztat kreatywności, który będzie dotyczył tego, co zrobić w postindustrialnej rzeczywistości. No i będziemy również proponowali taką historię o tym, jak wygląda strój śląski, co się dzieje w tym stroju, jak po, poszczególne elementy się nazywają i po co w ogóle ten strój powstał, do czego był używany.
W środku również ciekawie. Przygotował specjalnie na dzisiejszy dzień dla nas premierę Rafał Urbacki. Jest to spektakl taneczny, taki choreograficzny, troszkę reportaż, troszkę wizualnie. On jest sygnowany przez Teatr Śląski, projekt nazywa się Jaram się i dotyczy sytuacji hutnictwa. Będzie to takie słodko-gorzkie, taka słodko-gorzka refleksja na ten temat. I koncerty, pokaz multimedialny Duchy Światła i Mroku, gdzie doktor Jacek Kurek opowie nam troszkę przemysłowych legend, pokaże przy tym troszkę obrazów i puści taką industrialną muzykę do tego wszystkiego. Myślę, że też warto.
Industriada dwa tysiące szesnaście cieszyła się po raz kolejny olbrzymim zainteresowaniem. trzydzieści lat temu na Mistrzostwach Świata w Meksyku biało-czerwoni po bramce Włodzimierza Smolarka pokonali Portugalię jeden do zera. W niedzielę dwunastego czerwca na boisku treningowym Stadionu Śląskiego w ramach czwartej sportowej lekcji historii rozegrano spotkanie upamiętniające tamto wydarzenie.
Staramy się, aby no, młode pokolenia edukować w taką sportową wiedzę historyczną, na tym nam zależy. Tym razem mecz Polska-Portugalia, rok osiemdziesiąty szósty, pod wodzą Antoniego Piechniczka, wygrywamy jeden do zera. Piękna bramka Smolarka, to bramka historyczna, bo ona przez długie lata była przypominana, dlatego że długo na Mistrzostwa Świata bramki nie mogliśmy zdobyć, ale jakby cel naszej lekcji historii to też taki, że wtedy wyszliśmy z grupy, tak? Teraz o tym marzymy. Ostatnie turnieje pokazały, że bardzo trudno jest Polakom, mimo dobrych eliminacji w turnieju finałowym pokazać się z dobrej strony i przełamać tę barierę. No i może dzisiaj jakoś zaczarujemy tę naszą reprezentację tym wspomnieniem i, i Polacy dobrze zaczną i wyjdziemy z grupy.
W meczu wspomnień rola Portugalczyków przypadła reprezentacji Śląska Oldboyów. W drużynie Polski zagrali zaproszeni przez Stadion Śląski goście.
Relacjonowałem przebieg Mistrzostw Świata w Meksyku z udziałem polskiej drużyny. No i w tym mokrym, gorącym Monterrey relacjonowaliśmy mecz Polska-Portugalia. Tam rzeczywiście było ciężko. Kolosalna wilgotność powietrza. Jak się wysiadało z samolotu, to się wchodziło w mokrą watę. I sta- na stadionie też tak było. Mecze nie były zbyt późno, to jeszcze był, nie, było, nie były przy świetle rozgrywane, więc y, mecze się zaczynały w pełnym słońcu. W tragicznych warunkach się tam grało.
Mecz wspomnień zakończył się remisem dwa do dwóch.
Spójrzmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. Sylwia Grzeszczak i Afromental zagrają w sobotę na letniej scenie Eski w ramach Święta Miasta. W niedzielę w Rosarium w Parku Śląskim wystąpią uczniowie Chorzowskiej Szkoły Muzycznej. Schronisko dla bezdomnych zwierząt w Chorzowie zaprasza na kolejny dzień otwarty. Dziś to już wszystkie informacje. Obszerniejsze relacje znajdą Państwo na stronie com t v kropka p l oraz chorzów kropka t v. Na kolejny serwis zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!